Więc witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Heroes trzy na modzie Era z kampanii Hero Chronicles Heroes. Tak, no i dobra, i co ja tu miałem? A tak, żeby tu się dostać, to muszę tamtym pajacem. No i dobra, lecimy. Hmm. Um. Tak. Aha, dobra. Oczywiście musiał się skrzyżować. No i dobra, jeszcze raz. Trzeba to zrobić. To ja... Eee, tutaj tylko to wykupić, ale... To mi chwilowo nie stać. No to to sobie wykupimy. O, bo oni tak jest po dwóch ulepszeniach. Więc dobra. To u mnie dalej jest zatanie, pajacostwo. Mm. Mm. Kamień, drewno, kamień. Ta. No surow, no kamienia mi tu brakuje. Nie, że surowców. Po prostu kamienia. Hmm. Dobra, ty sobie możesz iść w sumie po to. Eee, por, poroki nie ma, co? Ich nie ma. A i tam do gromów mogę się przejść. To ulepszamy szóste. No właśnie, tutaj siar w ogóle nie ma kosztu. Myślę, że tu się zamieniłoby te pięć drewna na pięć siary. Mm. Albo może dać jeszcze dodatkowo siarę pięć w koszcie, bo to jest strasznie tanie. No to trochę za tanie jak dla ciebie. No to w sumie mogę dać jeszcze pięć siary jako koszt. No. Może ta. I będzie idealnie. A tutaj trzeba będzie dodać gary. No i w sumie nie będzie problemu potem. No właśnie. Nie, to idziemy do takich gromów. Myślę, że tam mnie nie było.
Hmm. Zasoby ziemi. Ech, to była dziewko jest akurat dla mnie. Hmm. Hmm. Może być problem, jak on będzie chciał zaraz iść, bo ja nie mam tego specjalnego budynku. A pewnie zaraz zechce tutaj iść do mnie ten pajac. A, klejnotów nie wziąłem. Dobra. I tak w sumie możesz sobie się wrócić i sobie zabrać te klejnoty. No i dobra. No, to nie jest za silne. Jest może być wielki problem, bo ten ma już tych dwa razy ulepszonych. Hmm. Nie chcę w sumie sobie sejwować umiejętności. Po raz kolejny musisz podziękować bardom za ich wiedzę. Żyła niegdyś w tych stronach barbarzyńska kobieta, która została zaślubiona ogrowi. Zabrała swój posąg i udała się do chaty ogra, ale gdy olbrzym wyszedł, chwyciła jego siekierę i ścięła mu głowę. Mówi się, że ukryła posąg w pobliskiej jaskini i spędziła resztę życia samotnie w chacie ogra, która miała być jej domem. Korzystając ze wskazówek zawartych w tej starej baśni, bardowie znaleźli skrzynię z zasobami zakopaną w górskiej jaskini. Dzięki. Bo kamienia to ja potrzebuję na już, tak naprawdę. Hmm. To zabieram zamek. Ehm, no i można iść w stronę hobgoblinów. A, tu miałem iść najpierw, kurczę. Dobra. Niech będzie. Wsio wykupione. No, jak ja... Co? siedem kamienia, sześć siary? Zaraz, zaraz, zaraz. siedem kamienia, sześć siary. Nie, to jest za tanie.
To powinno być droższe na surowca akurat. Bo ty jesteś... piętnaście, piętnaście... dwadzieścia, sto dziesięć. piętnaście, piętnaście... dwadzieścia... Nie, tutaj się porównuję. piętnaście, piętnaście, dwadzieścia, sto dziesięć. No właśnie, jesteś mocniejszy od cyklopa i bardziej wytrzymała. Więc musisz być, musi być drożej. A, w sumie mógłby być po dwanaście kamienia i siary. No ale to w sumie... No, nie byłoby taki zły. To jest akurat dobrze wycenowany. Mhm, mhm. Kurczę. I to trzeba wczytać. Mój błąd. Nie zapomnij każdego tygodnia werbować oddziałów w miejscach takich jak koszary goblinów, przypomina Hardak, mówi doradca. Im więcej masz wojska, tym jesteś potężniejszy. Okej. A co tu jest? Artyleria. Dobra, to idziemy w, w gobliny. Weź to od razu załatw. Hmm. Od razu się kupi gildię. Was się kupi. Hmm. No i dobra, i przy okazji tu się was kupi. I to znowu crash? Tak, oczywiście. Dobra, już wiem, czemu ten crash się dzieje. Albo przez was, albo przez was. Bo tutaj nie mam was i was nie mam ulepszonych dwa razy i jest okej. A tutaj was mam dwa razy ulepszonych i jeszcze was mam. I jest problem. No tak się zastanawiam, czy aby nie dać tego dodatkowego surowca jako koszt do was po prostu nieulepszonych i ulepszonych. Najwyżej by się cenę wam zmniejszyło. Tak jakieś o sto złota można by wam zmniejszyć cenę. To wtedy byś kosztował pięćset siedemdziesiąt pięć, ty osiemset. Ty i tak no już masz. No ale dla jeden cztery to tego nie będę robić. Bić jednostek. Eee, ty idź tam po te roki, ja i tak i lecę w stronę. Mm, tak, jeszcze bym zapomniał o siarze. <clears throat> Tak ja lecę w stronę zamku, najpierw po armię. Mm.
Mhm, ty nie zdążysz. No cóż. A, dobra, bo was nie mam. Nie, jeszcze kamienia trochę. No ale to mi jest nieporozumienie tanie. Zbyt tanie pajacostwo. No właśnie. To was to kosztowało jakieś z piętnaście ka, to was dziewiętnaście. Za tanie. W złocie i w krysztale to jest. Trzeba będzie zwiększyć cenę. No spokojnie to może trzydzieści ka kosztować, czy nawet i jeszcze więcej. Bo dodaję do, do aż e, dziewięć ulepszeń. I to tylko kosztuje tyle. To jest za tanie. Za złoto i kryształ. Żeby jeszcze, żeby jeszcze były, byłoby na przykład, że te gary i klejnot po piętnaście. To jeszcze tak optymalnie mógłbym zgodzić się na cenę w surowcach, ale w złocie to jest za tanie. To bardzo. Mm. No, bo wiesz, mają downa. No, jeszcze głupi deszcz. A, ty nie musisz. A. Bardzo dobrze. W sumie mo... Nie, nie będę się... Mogę w sumie się odsunąć. No rób tą obronę. Ja tu wejdzie, bo już, bo już ma dostęp. Eee, a dobra, ja sobie wylecę i sobie was... Eee, co? Będzie mi hipnoza działa? Nie powinna działać, to jest do poprawki. Coś tu mi nie gra. Na pewno trzeba by ci poprawić. A tak, zapomniałem, że ty masz atak tak trzech głów. Eee. Hipnoza ci zeszła, ale to i tak jest nieporozumienie, że ty masz hipnozę. Załatw to.
Trzeba tą katapultę załatwić, wtedy ja to wygram. No. Bo wtedy nie będzie miał jak wiesz rozwalać, a many też nie ma. W sumie mógłbym bohatera kupić, ale zapomniałem. No, dlatego frajer idzie po niego. Bo wie jak zrobić, żebym wygrał. Ta. No, dlatego nie wygram. Bo ile to zostało? Nie, za dużo żyć. A. Do nerfa szybkość, na pewno. Bo to jest nieporozumienie, tutaj wszędzie sięgasz. Hmm. No cóż, najwyżej w kolejnym zamku się kupi bohatera. A, odleć sobie. No i tutaj i tak straci większość armii. Forgar, jeden z swoich najbardziej doświadczonych kapitanów, radzi, byś zebrał wszystkie oddziały pod swoją komendę. Dzięki temu będą cię chronić przed polującymi na ciebie magami. A ty będziesz mógł atakować, korzystając zarówno z ich liczebności, jak i z woli walki. A, A to nie zaatakuje, bo tu nie ma co. Ale szkoda was trochę. Więc ja bym se... Oddaj najpierw to. Uciekaj tam. Tu masz artylerię. A, jakiś useless. To jest ta twoja armia. No, tu już jest spora armia. Wielkie nieporozumieniowa. A, ulepszmy was. Mm, dobra. Mm. Siarę mogę na to wydać, spokojnie. Gary też. No i dobra. Kamienia. Jest sam hajs. Tu się zastanawiam. Mm. Okej, tu jest, tylko coś się zastanawiam, czy aby tu nie dać jeszcze koszta jakiegoś i, i żeby dawało. Drewno czy coś.
Panie, to jest strasznie drogie. Garów. Tak, garów, bo tu dałem gary. To było źle, że to nie kosztowało dodatkowego surowca. No i w sumie prawie dobrze, prawie wsio. Tutaj kamień, którego i tak mi cały czas brakuje. A... Nie, nie potrzebuję e, dużego warsztatu. No i idziemy tam. Do zbrojnych. Hmm. Załatw to. Eee, <clears throat> załatw to. Hmm, tu mogę jeszcze wiwerny mieć, ale mi szkoda. No i marnować czas, żeby je brać. Czy na pewno tu zaj-, zajdę, żeby sobie wsi-, jak pan narobić. To musi być ukryta dolina, o której opowiadali bardowie. Hmm. Ta, to same smocze ważki. E, mam speeda? Nie, nie mam. A, A weź to sobie załatw. No i super. Bo to, bo to, bo ta czarna, ta podkowa z czarną kropką robi tak, że on zadaje minimalny damage. A, siedem speeda? Czekaj, czekaj, czy ci speed nie rośnie? pięć, siedem, siedem. No nie rośnie, ci trzeba dać ci tu speeda. E, tobie rośnie jeden. To tak choć jeden dać. No to jest dwa, to jest dobrze. siedem to jest ok. jedenaście, trzynaście. Co jest? Czemu ty masz jedenaście speeda? Do nerfa. Tutaj też. No tak to jest optymalne. siedem, jedenaście, trzynaście. A tu jest jedenaście, piętnaście, ale bo tu jest jeden upgrade tylko, dlatego. No to to jest jeszcze tak, tak znośnie. Skoro ty po tyle dostały, jest ze względu na to, że tu jest tylko jeden upgrade, więcej nie ma. To akurat to, to jest do zaakceptowania. No i idziemy potem ja, po ten zamek. Nie miasto. Myli mi się, to są przecież zamki, tutaj nie ma miast. Weź sobie to przy okazji. Sobie tych ulepsz, to won, to won. I siedź sobie na dupie. A ja idę tam.
Hmm. Na polowaniu pokonałeś jedną ręką Behemota, potwierdzając swoją krzepę. Ku twoim zaskoczeniu okazało się, że Behemot zapędził grupę myśliwych do pobliskiej jaskini i, i czaił się przy niej, by na nich napaść. Uratowałeś nam życie, dziękuję myśliwi. Są głodni i osłabieni, więc wysyłać ich do koszar, gdzie trzymają pożywienie. W zamian za uratowanie życia myśliwi chcą dołączyć do twojej armii. Tormina wybudował w ślisku Behemotów. No się... Ee, okej. A, ale to chyba jest do wykupienia. Tak, do wykupienia. Mogę od razu to z, z, ulepszyć was. I sobie sprawdzić cenik, jaki dałem. No to w sumie nie, nie zmieniło się praktycznie nic w tym, w tym koście. Ty tak jest ten strzała. Sobie... No to nie szkodzi. Naprawdę. No. Bierzemy kamień, bo go akurat mi brakuje i to strasznie. Hmm. Samotny, zakrwawiony goblin wraca z misji zwiadowczej ze straszną nowiną. Forgar, twój najlepszy kapitan, wpadł w rozsadzkę magów. Jedynie goblinowi dało się uciec, choć był świadkiem brutalnej egzekucji Fograra. Kapitan nawet nie miał szans się bronić. Co, strasz, co za straszna śmierć. Zostać pochwycony przez magię i pozbawiony możliwości obrony. Ci madzy nie mają poczucia wstydu ani honoru. Ściska dłoń na rękojeści miecza, marząc, by jeden z tych rzucających trzech czar znalazł się w tej chwili obok ciebie. Gdybyś tylko mógł zemścić się na tych tchórzach. Hmm, dobra, sejwujemy. Ze względu na te crashe. Hmm. Czarodziej, czarodziej stworzył teleporty, by szybciej podróżować przez pustkowia, ale odkrył, że i ty możesz wykorzystać je do tego celu. Dzięki nim będziesz mógł błyskawicznie atakować. Zabieramy to wszystko. Okej. Okay. czterdzieści cztery gary. No to trzeba zabrać gary najpierw wam.
Aha, wziął całą armię, mnie zaatakował. Dobrze, że sobie mam to... Tak, tylko że to jest armii nie będzie miał, nie będzie miał jak się nawet... Nie będzie miał jak walczyć. Hmm, będziesz najpierw tym pajacem. No to ciebie się pozbądźmy. Żebyś nie gromadził niepotrzebnych obrażeń. Hmm. Czekaj, ile ty masz H P? No mało masz tego H P-ków, to mogę ciebie olać. Z tym może być problem. No, bo ty jesteś potężnym pajacostwem. A. Aha. Pewnie ta odporność też i na mnie działa. No i was nie mam i tak. Hmm. Tylko czy, tylko czy wy nie macie doma H P-ków? Pokaż mi, masz dwadzieścia pięć, ty masz dwadzieścia, no strasznie mało masz. H P-ków, zastanawiam się, czy aby wam nie zwiększyć ich. Hmm. To już jest ustawienie, to na nikogo to nie chce działać. Dzięki, kretynie. Ale ja już to mogę kończyć i w sumie to nie jest taki zły pomysł. Tylko to najpierw chcę wziąć. Hmm, się go pozbędę, bo to są expy. Co prawda gratisowe, ale zawsze jakieś są. pięćset cztery expa. Za samego Gremlina pięćset cztery expa. No i kończymy tą mapkę. No i możliwe, że będzie to trochę krótszy odcinek przez to, ale nie szkodzi. Hmm. Waita specjalnie zrobiłem. To nie szkodzi naprawdę. Załatw to. Podwójne spowolnienie. Ale przecież masz odporność na efekty stworzeń.
Mm. Specjalnie zrobimy waita. To tobą. I dziękuję. Wszystkim przegrywa, się ze swojej gry grozi sobie pokonanie odnosić zwycięstwa. <clears throat> No i dobra. <clears throat> Tak zapisujemy. Ultimatum. A, to ja źle nazywałem swo swoje te filmiki, bo to jest teraz ultimatum. Zły czarownik Kurl uwięził czterech ostatnich bardów i grozi zabije ich w ciągu trzech miesięcy. Jeśli król barbarzyńców nie rozpuści swych oddziałów i nie podda się. się. Tarnum i do pozwoli bohaterowi jest ograniczenie z piętnastego poziomu doświadczenia, ale on sam z dwoma najlepszymi przejdzie do tego scenariusza. Przy jeden do ataku, przy jeden do obrony. Dobra, bierzemy do obrony, bo mam mało obrony strasznie. Kurczę, nie ten poziom wziąłem. A, dobra. No i co? A, dobra, nic nie będę czytał, bo nie ten poziom wziąłem. Trzeba poprawić poziom najpierw. Nawet nie patrzymy, jaki to poziom, więc możliwe, że jest zły wzięty. No. Ale wczytujemy to. Na szczęście mam zapisane tutaj. Już po wyborze. Ten poziom ma być sto trzydzieści procent. Co ja jestem? Lord Barbarzyńcy zachował swoją tożsamość i tradycję tylko dzięki bardom. Choć po wielu pokoleniach prześladowań pozostało ich już tylko czterech. Wierzę, że, że jak ważni są ci poeci, czarownik Kur więzi ich w swojej wieży jako zakładników i za, i za ich życie zażądał życia Tarnuma. Eee, nożnik oczywisty. Nie jakiś zbyt O P gównem. Poziom trudności modu usunięty, bez bonusu dla i neutrali. No to to okej, okay, bo tamto to może być problematyczne potem. Kur dobrze wybrały, wybrał miejsce na swoją twierdzę. Ten nierówny teren jest trudny do pokonania, ale kilka ważnych przejść zostało zablokowanych przez nieczułych strażników granicznych. Noś namiot kluczników w tych samych barwach co bramy graniczne i lepiej się pośpiesz, ponieważ król ogłosi zabije bardów w ciągu trzech miesięcy. Jeśli król barbarzyńców nie rozpuści oddziałów i nie podda się. Morale twoich oddziałów podupada. Od miesięcy powtarzałeś przecież, że się jak ważni są ważni dla historii tożsamości narodowej barbarzyńców są bardowie. A więc co się stanie, gdy bardowie zginą? Jeżeli nie uwolnisz ich w ciągu trzech miesięcy, będziesz mógł miał okazję się przekonać.
Eee, tylko czy ja chcę tak zrobić mapkę teraz? No w sumie już prawie pół godziny nagrywania. Czy ja wiem? Ra raczej nie, ale sobie sobie wyjść po tym wszystkim. Tak, ultimatum. Także więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych odcinków tej gry oraz filmów na moim kanale. Więc do zobaczenia następnego razu.